Hej, hej, z tej strony Ćwierćwiero, Simon, Soma. Hej, hej. Tak, ostatnio odkryliśmy tutaj żel strukturalny, bawiliśmy się tym shitem. I teraz musimy znaleźć pozostałe rzeczy. O! Znowu coś się sra. Żeby pomóc. Tak, bo jeśli sobie zatrzymywaliście, ja to dopiero wyczaiłem montażu, no nie? Ale jak się tutaj coś sobie czytałem, to to okazało się, że przekazuję informację, żeby zniszczyć wał. No, dobra. Teraz już na pewno nie będzie tak łatwo. Musimy zdobyć jeszcze akumulator i... Nie wiem, co jeszcze. Coś jeszcze musimy zdobyć, tego jestem pewien. Tak, jestem Batmanem, wpuśćcie mnie. Where is it? What? Ale jesteś brzydkie. Uuu, to ma cycki. Interesujące. Okej. Containment. Tutaj pozamykane rzeczy. Okej. O, a to co? Czy tu już coś klikałem? Masz się tak. Hydroponics. No dobra, sprawdźmy Hydroponics. A tam leży ten chłop. Szlak. Zamykaj drzwi. Jej. Boże, tu są skrzynki pełne żygów. O, klik, klik. Klik, klik, klik. Co to jest? Nic nie działa. Mamy chip. Tak, nie mogę go podnieść. Sobie krzesło. Co? Cicho. Ty, no nie mogę tego podnieść. Ale beka. Ha. To po co jest porysowana łapka? He? He? Dobra, tutaj są tylko fiolki na żygowiny. Co to jest? Jak się do tego dostać? Tu nic nie ma. Nic nie mogę zrobić. Ale bieda. Czy jest coś w śmietniku? Nope. Chuj, trzeba iść do niego. Czemu ty jesteś taki brzydki? O, nic nie zrobi.
Jest ciemno jak w dupie. Świetnie. O nie, tam są zamknięte drzwi. My jesteśmy na drugim piętrze teraz, więc obejście. Ła. Ła. Co się znowu dzieje się? O. A mogę iść tam? Najpierw? Szlak. Dobra, najpierw sprawdźmy. Najpierw sprawdźmy. O, jej! Trupy! I wszystkie skrzynki czarne wyczyszczone. Tylko czemu mają wysadzone głowy? Ty też? Wszyscy. Ale bieda. No, podejdź. Dobra, to idziemy stąd. Dobra, lewo czy prawo? Power room, dining hall. Akumulator będzie w power room. Szlak by to. O! Czemu się zapisujesz, gro? Nie podoba mi się to wcale. Nic nie ma. O, ty żyjesz jeszcze. Jesteś podłączony tak gówniano. O! O, o, o. Coś nowego jest. Jakiś nowy potwór. On ma kurde szczypce. Może odwróćmy jego uwagę czymś. No idź sobie gdzieś. Jaki głupek. Nie denerwuj się, tylko idź sobie gdzieś.
Co to, głuche kurde jest? Ej, wkurza mnie ten potwór. Tu jest ten akumulator, on się świeci. Tak, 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 wiem. Coś tam sobie gadasz. Głupie. Teraz na pewno narobiłem hałasu. A! <laughs> Takie to śmieszne. Widzisz, że to gra? Szlak. Może jej przypieprzę wiaderkiem i mnie nie zauważy wtedy. Dobra, spróbuję. Belelele. Chyba się zezłościło na mnie się. Fuck. Uciekaj! Uciekaj, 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 uciekaj. Dorwie mnie! A, tu nie ma okna, zajebiście. Zatruj studnię. Dobra, spoko, ziomek. Co ja wziąłem w ogóle? Mam już dwie rzeczy, chyba mi się udało. Ale beka. Jesteś tam na dole? Cycki? Nie wiadomo. O, ale się kurde troszkę zestresowałem. Pewnie tego cholerstwa będzie tu więcej, nie? Ojej! <laughs> Żarcie było tak dobre, że rozwaliło mi łeb. <laughs> Bo jesteśmy w tej stołówce. Okej. Myślę, że wcale nie znalazłem tego, co trzeba było. No ale spoko. Spoko, spoko. Chciałbym... Mógłbyś się przez... O, dzięki. Niedostarczony raport.
Johan Ross was found dead on the climber this morning. The ARC team went down a couple of days ago, but I see no reason to suspect them playing a part in his death. The climber can't be operated from the abyss, so there was a scheduled retrieval. The climber returned with only the lifeless body of Alpha member Johan Ross. No traces of the ARC team. Cameron, Eames, Lansky, all studying the body inside containment. I'll follow up with whatever they find. Delenda est.
The WAU has been getting more aggressive, pushing all systems to their limits. Ironically, the dead Dr. Johann Ross would be the perfect person to ask why the WAU is making such a big buzz about his passing. After all, the WAU isn't supposed to want anything, and definitely not to mourn people. The system overload affects the staff considerably. Headaches, loss of sleep, unwarranted stress. And it seems to be getting worse. I could use some advice if you can get through. Delenda est.
Co to znaczy Delenda est?
Things are out of hand. The staff looks like they're about to explode. Every other person walks around with nosebleeds, and the rest keep wiping stains of blood from their eyes to keep them from overflowing. It's to do with the WAU trying to free Ross somehow, for sure. At this point, I wouldn't be surprised if the body just got up and left. Rally Herber, our dispatcher, has been snooping around asking questions she shouldn't. She says she's going down into the abyss to find Alpha. I can't bring myself to stop her.
<laughs> Rozsadziłem jej łeb, ale beka. O, nie można wysłać, no trudno. To jesteś ty? Taka gruba? O, kto by pomyślał. Jej, kartonik. O, tu jest żart jeszcze zapakowany. Szpaghetti. Spoko. Flood hazard. W sumie to tu mam to do uleczenia, ale nie jestem ranny, więc nie muszę się leczyć. Klik. Dobra, to co? Tam jest potwór, więc tam nie muszę iść, bo już byłem, zdobyłem chyba to, co trzeba. Mam tutaj. Teraz mogę sobie iść stąd. Prawda? Dobra. Ale a! Nie wierzę, nie ma go. Wiedziałem! Fuck! Fuck. Fuck. Nie chcę tam iść, gro. A stąd chyba przyszedłem. Tak.
To pocieszające na swój sposób chyba. God damn it. Tak, bo on tam leży. <gasps> Jest. Przestań! Boże. Nie chcę iść tam na dół, bo on tam jest. Parter. No, tak. Posłuchaj mnie, no to mów do mnie. Halo? Ekranie? Nie? Tak. Dobra, no zostało mi ostatnie przejście. Laboratorium. Tu coś jest. Klik.
It's not something you really want to get comfortable with.
<laughs> That's funny. That's really funny, Julia.
What's going on?
Am I that transparent?
What do you want, Riley?
We're friends, right?
Yes.
Do you think Alpha is real?
Oh, what makes you... Why would you ask that?
I think Ross is trying to tell me something.
About Site Alpha?
He wants me to go down to the abyss and find it. Crazy, right? You've been down there. I just thought you could talk some sense into me.
Riley, I'm not at liberty to... I can't talk about that.
Okej. Okej. O, zwierzątka wodne. Cześć, zwierzątka wodne. O, jesteście <gasps> I wszystkie są zarażone tym shitem. Tym wału. Ciekawe. Potrzebujemy jeszcze chipa robota, tak? Chipa robota. <laughs> Śmiesznie. Tu tylko są martwe szczury. Tu jest mydło. Do leczenia. O. Tak, trzeba oszczędzać prąd. No i co? I to tyle by było, no tutaj. O, coś tu jest. Cześć. Ross i Wał. Paula Lansky. 3.1.2101. Potwierdziłam związek pomiędzy przeciążonymi systemami a zwłokami doktora Rossa. Byłam w stanie odizolować zwłoki w szklanym pojemniku i zanotowałam drastyczny spadek odczytów. Jeżeli koniecznie musimy przetrzymywać zwłoki Rossa w Omikronie, sugeruję ich permanentne ekranowanie, aby zapobiec poważnym awariom sprzętu. Czyli wał przejęło do tego Rossa całego trupka i to nim jakby rozkręciło się ten cały syf, okej.
Regeneracja Rossa. Wał bez wątpienia regeneruje zwłoki Rossa. To jest najbardziej szalona rzecz, z jaką się spotkałam. W jakiś sposób wał pierwotnie ograniczony do żelu strukturalnego w ścianach bombarduje zwłoki każdym systemem, do którego ma dostęp. Szklany pojemnik jest otoczony wielką ilością elektromagnetyzmu i radiacji, co zdaje się oddziaływać na żel obecny w ciele Rossa. Nie mam pewności, na co liczy wał, gdy już go zregeneruje, ale całe to szaleństwo powinno ustać, gdy to nastąpi. Cool. Nie wiem, no chyba muszę zejść tutaj na dół. Robot Repair Bay, tak! Useless. Byłem? Nie wiem teraz już, czy tu byłem, czy nie. No, oni wszyscy są wyłączeni. O, szlak. Parter i obejście. No, teraz już kumam. Jej, światełko. Ła, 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 ła. Tak, tutaj kapało, jak weszliśmy. I ten... No, ogólnie wiadomo, o co chodzi, tak? Uff, dobra. Ostatnia rzecz, która jest nam potrzebna. Iść do niego? <laughs> God damn it. Co się tak bujasz? Ale jesteś brzydki. Jest robotem w środku, ale beka. Nie przeszkadzaj sobie. Ziombel. Ja się zamknę. Mamy tutaj ekraniki, srytyki, tiki, tiki, tiki. Leczonko też spoko. Okej. Okej. Interesujące. Wygląda jak oko Saurona, tylko że komputerowe. Into the abyss, take it to alpha in the abyss. Żeby zabrać to do alfy. Do otchłani. Find tau, find alpha, take P. Nie, take the gel to alpha. Okej. Żeby zabrać żel do alfy. What the fuck? To jest jakiś główny boss później to będzie, czy co to jest? To jest leczonko, okej. Coś z tymi komputerkami mogę zrobić? Są jakieś szuflady? Coś? Nie. Wychodząca teta.
Strasky, are you there?
I hear you, Herbie. What's up?
Just wanted to check in. I have to go do something. I might not be around for a few days, okay?
Rally Herbert leaving the listening post? Must be important.
It is, Strask. It is.
Okay then. Stay safe.
Już mam żel.
Omicron, can you hear us?
Loud and clear. Everyone all right?
We will be as soon as we make friends with the power suits.
I'm sure you'll get used to it.
Look at that. Just wanted to check in before we pass the last working Lumar probe. Guys, any last words to Omicron? Don't forget to pick us up. You heard that, right?
Don't worry, we won't forget.
All right. Heading into radio silence.
Good luck, guys. Tau, please respond. This is Rowley Herber calling from Omicron. Please respond, Tau.
Unable to connect. Lumar relay out of range.
Yeah, I get it.
Unable to connect. Lumar relay out of range.
Okej. Urocza historia. Jak ciebie nie ma znowu... No masz szczęście, ziomek. Zostań tam. Okej. Tutaj zdobędziemy ostatnią część potrzebną nam do tego, cokolwiek mamy zrobić. Aha! Dobra. Tam jest piłka, ja ją chcę. Otwórz się szufladę. Nie. Przegrałem z nią. Głupi Budda. No. No i co ja mam tu zrobić? Jak się do tego dobrać? A, tędy. Okej. Musi dojść na dół wszystko, tak? Aha. A, to mogę to przekręcać, okej, to ma sens. Mhm. Chyba już, tak? Aha, wszystkie trzy muszę. O kurde, ale to nie widać tak za bardzo, co? Chyba. Nie, no dobra, to idzie na dół. No właśnie, nie mogę zrobić tego po prostu tak? No. Cie. Mamy wszystkie trzy rzeczy, gro. Teraz będzie pod górkę, co? Dobra, ten tam siedzi, to pocieszające.
Dobra, nie podoba mi się to wcale tutaj. Muszę iść tu na górę na pewno. O, czemu? Czemu? Czemu się zapisujesz, gro? Tak. Muszę dojść teraz. Coś. Gdzie mam iść? Fuck me. Nie. Nie wiem, gdzie mam iść, gro. Dive room. Gdzie jest dive room? Uciekaj, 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 uciekaj. Simon, dajesz radę, dajesz radę. Biegnij, biegnij, biegnij. Nie odwracaj się. Nie odwracaj się wcale, stary.
Shut the door, Cat! Lock it up!
Uff.
What's happening?
Lock the door!
O kurde.
It's locked! What's going on?
O.
Managed to piss off another one of WAU's monsters.
We have everything we need, right?
Yeah. Let's get to work.
You need to assemble your new body with the things you collected.
Ale się osrałem trochę, kat.
Just stuff all of it into the suit with the dead body.
Serio? Tyle wystarczy?
Stuff the chip, the battery pack, and the gel into the power suit.
No dobra. Klik.
This is crazy.
Czyli to jest mój mózg?
Don't worry, it'll work.
Ale beka. Okej, akumulator jest. I żel.
Make sure it's all bunched together with the structure gel connecting all the parts. All right, try activating the suit from the terminal again.
To obrzydliwe. To strasznie obrzydliwe. Aktywacja.
I can't believe we're doing this.
Bez kitu.
It will be fine.
Then why don't we put you in the suit?
I was going to suggest that if you refused.
You'd go without me.
I need to do this, Simon. This is important. I need to launch the Ark.
You'd really do it, change body.
Yes, if you want to stay here, I'm not going to stand in your way. I don't want to tell you what to do.
What would be like before? Close my eyes and then...
And then open them again.
All right, let's do it.
Thank you, Simon. Go sit in the pilot seat in the next room.
Ale krzywe.
You might need to boot it up.
Ciekawe, jak to będzie, ej, co?
We need to loop back the activity manifested by your current cortex chip, run it through the amplifier, feed it into the new chip, and then make sure it's synced.
You lost me halfway there.
You don't really need to understand it, just make them line up.
Jak to robić, żeby to było takie, aha, tym? O, udało się.
That's everything. You can climb into the pilot seat now.
Already?
Nie wiem, jak to zrobiłem, nie rozumiem tego.
I have everything under control, so please, have a seat.
<laughs> No, nie chcę, ale muszę.
Sorry about any discomfort. This should be over soon.
It's like having your picture taken.
But with the most expensive camera in the world.
You know, Indians thought photos would steal their souls.
In this case, they'd be right. <laughs>
Ha. Ale beka, jesteśmy już w innym kombinezonie.
There must be something wrong. Can't you run a diagnosis or something? Catherine? What was that?
No, it's just...
Why was it still talking?
It's the same like before.
O Boże.
Catherine, why was he still talking?
That's how it works, you know that.
What do you mean?
You know it's not magic. You were copied. The sleeping Simon in the seat was copied, and now you are here, just like Simon lived on in Toronto.
God damn you, Kath. Two Simons? There can't be two Simons.
What did you think would happen?
That you were gonna take my mind and put it into another body, like a brain transplant.
I'm sorry, it wouldn't work that way.
You realize how messed up this is?
Please, I didn't mean to upset you.
How did you expect me to react to this shit?
Please stop.
You're fucking disgusting! What's gonna happen to him?
He'll sleep for a while, a few days.
And then what? Wake up in this fucking nightmare again? All alone? So cruel.
Well, what do you want me to do with him? Make friends? Let him know that we have to leave him behind when we go into the abyss?
What if he didn't need to wake up?
You'd do that?
I don't know. Maybe.
There. I set it up for you. Hit the switch if you want to drain his battery. He'll die within a minute. I'd rather not stay plugged in any longer.
Ale beka. Ale beka. Skopiowało nas, czyli tak naprawdę postać, którą do tej pory graliśmy, siedzi tu. A my jesteśmy już nową postacią, bo jesteśmy kuźwa klonem. Ale beka. Zabić go czy nie?
W sumie i tak śpi i jest nieświadomy, więc nie wie, co się wydarzy. Chyba go zabiję. Taki rodzaj miłosierdzia. Znaczy, w sumie to kozak, nie? Bo przetrwał przed tymi wszystkimi potworami, no ale też jego bateria nie będzie działać wiecznie. Nie, chyba nie zostawimy sobie takiego Simona. Skoro jesteśmy nową wersją, to go zastąpimy, tak jak zastąpiliśmy człowieczka. Jak go wyłączyć? Wykonaj spięcie baterii. Ale hit. Fajny, fajny motyw. Bardzo mi się to podobało teraz. Ty szmaciura. No dobra. No. Ale się zakończy ten odcinek, co? No, co będzie dalej, to się dowiemy w kolejnym. Jak się podobało, to lajkujcie, pamiętajcie, subskrybujcie i buziaczki, papatki. Patent. Ale jakiś patent dostałem od Jamszy, który zabił Micela. Tak było, nie kłamię.